Hejka widzowie! Chciałbym wam dzisiaj pokazać, jak zbudować odlotowy Lego łuk. No, trzeba wziąć jakiś długi brick do tego, przede wszystkim gumkę recepturkę. No i trzeba mieć trochę elementów technik. No i trochę brików. To stawiamy taką. Później bierzemy dowolny taki element. Musimy sobie podpasować to strzałę, którą wybudujemy. T O. Ja zawsze to robię tak, że T O daję tu. Wracamy. No i teraz ten, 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 plate jeden, dwa. Bierzemy i je przyłączamy w taki oto sposób. Teraz bierzemy briki, brick jeden na dwa. Mogą być bez dziurek, ale yy, no tak miałem na szybko. Przymocowujemy je tutaj. I teraz te elementy są jedne z ważniejszych, bo inaczej gumka recepturka będzie się yy, no ściągała cały czas. Zdajemy je tak. I tak samo drugi. Teraz bierzemy gumkę recepturkę, naciągamy ją. Łuk mamy gotowy i strzałę też. Trzeba teraz strzałę włożyć do łuku i strzelić. Tylko że spróbuję zestrzelić minifigurkę. No i celny strzał. Ogólnie ten łuk jest zrobiony z podstawowych elementów. Yy, nie musi być koniecznie takie okno. Yy, to po prostu trzeba dostosować pod tą strzałę. No i zasubskrybuj, bo warto.